Szczęść Boże o tej porze, kochane siostry, drogi bracie. Wirusowy czas trwa. No i ciągle z kagańcami chodzimy. Pamiętamy o nich, bo ponoć pomagają. No a jednocześnie płynie nam życie. Dobiega końca kwiecień, wiosna w pełni. Ukwiecony nam świat się piękny robi. No ale jednocześnie po tej, daj Boże po, na razie w trakcie pandemii, epidemii, różnie to nazywają, w każdym bądź razie mamy plagę. Plagę wirusową. Nadchodzi niepostrzeżenie druga, plaga suszy. Dlatego bardzo Ciebie zapraszam. Bardzo błagam o modlitwę, aby niebiosa były łaskawe deszcz nam zesłać. Aby nie dotknął nas głód. Abyśmy chleba powszedniego mieli pod dostatkiem. Kiedyś o tym bardzo pamiętaliśmy, a teraz może to kolejna lekcja w wirusowym czasie naszego wyhamowania, żeby sobie ten fakt uświadomić, jak bardzo jesteśmy z ziemią, z naturą, z niebem związani. Módlmy się o deszcz. Tydzień temu zapraszałem do przeżycia jak najpełniejszego Tygodnia Miłosierdzia i chcę bardzo podziękować, że tutaj na Placu Piastowskim tak mocno i odczuwalnie go rozpoczęliśmy. Nie będę wymieniał z imienia każdego, kto przyczynił się do tak mocnego, tak odczuwalnego, tak konkretnego rozpoczęcia Tygodnia Miłosierdzia. Bardzo, bardzo, bardzo niech poczuje podziękowanie. Każdemu chcę bardzo podziękować za modlitwę, za wszelką aranżację, zwłaszcza za tę koronkę, która w czerwono-białych barwach, barwach Chrystusa Miłosiernego, z którego serca płyną promienie białe i czerwone, popłynęła ku niebu, a wraz z nią nasze modlitwy. Płynąc przez cały tydzień. Dzisiaj się kończą. To był czas, w którym mieliśmy szczególnie mocne zaproszenie, aby zarówno z miłosierdzia korzystać, bo bez niego jesteśmy tak mizerni, ale jednocześnie miłosierdziem się dzielić. I aby spróbować może zaserwować sobie lekturę dzienniczka siostry Faustyny. A dzisiaj chcę zaprosić Ciebie znowu do lektury. Mamy czas. Mamy go ciągle jeszcze wiele. Warto go wykorzystać. Jutro rozpoczyna się 12. tydzień biblijny, a czwarte narodowe czytanie Pisma Świętego.
Lektura Słowa Bożego. Wiara się rodzi ze słuchania, z czytania, wsłuchiwania się w Słowo Boże. I dlatego, tak jak organizatorzy zapraszają do tego, by zagłębić się w lekturę Ewangelii według świętego Mateusza, to zapraszam. No bo tak pomyśl, czy kiedykolwiek, a może jak dawno temu, było Ci dane tak możliwie w jednym ciągu, w odcinkach, a może za jednym zamachem historię Jezusa przeczytać, spotkać się z Nim w Słowie Ewangelii. W naszym Kościele Najświętszego Serca Pana Jezusa jutro na sumie parafialnej, którą będziemy oczywiście transmitowali, rozpoczniemy ten tydzień i podejmiemy to zaproszenie lektury Słowa Bożego. Zaraz po sumie zostaną odczytane pierwsze dwa rozdziały Ewangelii według świętego Mateusza, a potem poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, po porannej mszy świętej o 7:30, w południe z Regina Coeli i o 15:00 z Koronką do Miłosierdzia Bożego po dwa rozdziały czytamy, słuchamy tutaj w świątyni. Finał na początku maja, piątek, pierwszy piątek miesiąca maja. Po porannej mszy świętej ostatnie dwa rozdziały, bo jest ich 28, będziemy wczytywali się w Ewangelię według świętego Mateusza. Zapraszam Ciebie do lektury Słowa Bożego, lektury Ewangelii według świętego Mateusza. Czym się karmisz, taki jesteś, tak żyjesz. Warto o tym pamiętać. No i żyć, karmiąc się wytrawną potrawą Ewangelii świętego Mateusza.